Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Fluks jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Zdobycie galaktycznego pucharu przez Snow Kids po raz drugi z rzędu jeszcze bardziej spopularyzowało tę dyscyplinę. Do ligi trafiły nowe drużyny z nowych planet. Zorganizowano także nowy turniej. Czy drużyna Snow Kids przetrwa po wielu niespodziewanych perypetiach? Czeka ją jeszcze mnóstwo wspaniałych wyzwań. Galactik Football. W ostatnim odcinku.
Natychmiast wprowadzić dodatkowy multiflux do jądra Paradisi.
Teraz już wiem, dlaczego Snow Kids tak bardzo cię interesują. Zawsze miałeś ukryty motyw. Przyznaj się, Artegor.
Oto chwila prawdy. Twoi rodzice!
Co?
Zajrzyj do środka, a wszystko zrozumiesz.
Mieliśmy syna o imieniu Sinet, który zniknął po zniszczeniu Askaronu.
Spokojnie, postępujemy zgodnie z naszym planem.
Jesteś pewna, że jądro planety utrzyma multiflux?
Zapewniam, że to całkowicie bezpieczna procedura.
Lord Phoenix to Magnus Blade.
Magnus Blade?
Nie mogę w to uwierzyć. Na morskiej arenie gromadzą zużyty fluks zawodników.
Intruzi, nie ruszać się! Jesteście otoczeni!
Spójrz tam! Popłyńmy za nią!
Bitwa o finał.
To jest olbrzymie! Ciekawe, do czego służy. Ciekawe, co to za płyn w środku. O! A?
Na Paradisi miało miejsce dziwne zdarzenie. Mam wrażenie, że planeta zyskała swój własny fluks.
Nie! To niemożliwe.
No i co teraz?
Dame Simbaj, powiedz, jak do tego doszło.
Nikt na Paradisi nie ma o tym pojęcia. Krążyły jakieś plotki, ale Lord Phoenix publicznie je wszystkie zdementował. Bardzo możliwe, że on jest świadomy, że fluks jego planety się odradza.
To bardzo dziwna sytuacja. Chyba nie mamy innego wyboru. Musimy natychmiast wyruszyć na Paradisję.
Odezwijcie się! Hej, gdzie jesteście? No powiedzcie coś! Ha?
Co ty tu robisz, dzieciaku? To nie jest boisko do futbolu.
Sonny Blackbones? O, co za niespodzianka! E, Zaraz wam wszystko wytłumaczę.
Hej! Wypuśćcie nas stąd! Hej, zakute łby! Wypuśćcie nas, zanim stracę cierpliwość! A!
Daruj sobie, Arti, krzyk nic nie pomoże. To najlepszy plan, o jakim słyszałem. Ruszaj się, mały, wracamy do gry.
Uciekajmy stąd! Tędy!
O, hmm, kłopoty.
Słyszycie nas?
Płyńcie na wprost, to tam udali się Tia i Micro Ice.
Dobra. Sonny, spójrz.
To może być dla nas szansa. Naprzód!
Cześć, przybyłem na ratunek. Co ty tutaj robisz, blaszaku? Co, blaszaku? Więcej szacunku. Ja walczyłem w wojnie fluksów.
A, spisałeś się, stary. O? Harvey, czekaj!
Tajne laboratorium. Jest wielkie. Magnus je zbudował?
Jestem pewien, że sam tego nie zrobił. Tędy. Tylko macie być cicho.
Co było w tych zbiornikach?
Multiflux.
Musieli go mieć chyba tony. Skąd oni go tyle wzięli?
Ściągnęli go z morskiej areny.
Co? A gdzie teraz jest ten multiflux?
Nie wiem, po co Magnus go tyle potrzebuje? Co on chciał zrobić z tak wielką mocą?
I mimo to jestem tylko samotnym piratem. Samotnym piratem, który marzy o wielkiej miłości.
Bennett!
Stop, intruzi!
Corso, leć! Znajdź Bennetta i Artiego, a potem zniszczymy to laboratorium.
Ale Sonny!
Leć!
Eh, eh.
Jestem tylko samotnym piratem, który marzy o wielkiej miłości. Mam wobec was dług wdzięczności.
Ja też. Więcej bym nie wytrzymał tego wycia.
Sonny ma kłopoty. Chodźmy.
Ach, dzięki, Corso. Bennett i Artie, zabierzcie dzieciaki na powierzchnię. Weźcie łódź podwodną.
Dobra, Sonny. Widzimy się na górze.
A możemy rozbić to ustrojstwo?
Artie, to multiflux. Jeśli to zrobisz, będzie po nas. Zajmiemy się aparaturą, ale pod żadnym pozorem nie możemy tknąć fluxa. Dotarło do ciebie?
Przepraszam, Sonny. Wracamy na powierzchnię. Chodźcie.
Jeszcze nigdy nie byłem w łodzi podwodnej.
Wiesz co, Micro Ice? Lepiej zachowaj energię na mecz.
O, prawie o nim zapomniałem.
Zapewnisz sobie odpowiednią długość snu, jeśli pójdziesz do łóżka za sześć minut.
Świetnie.
Zróbmy tu demolkę. Zainstaluję ładunek wybuchowy.
Dobra, Sonny.
Corso, odbiło ci?
Sonny, zawsze ci bezgranicznie ufałem. Wybrałem ciebie, a nie Magnusa, ale zaczynam mieć wątpliwości.
Corso.
A?
Nie powiedziałbym ci o Magnusie, gdybym nie był na sto procent pewny. Sam zadecyduj, w co chcesz wierzyć.
Ile mamy czasu?
Jakieś trzy sekundy.
Sonny.
Nieważne, Corso. Magnus obudził wiele złych wspomnień.
Proszę, mogę sobie zrobić zdjęcie?
Hej, spokojnie!
Nie ma problemu. Dla każdej znajdę chwilkę. Uwaga! Oto moja firmowa poza. A? Hej! Haha! E, e, no, no. Mamo, co ty tutaj robisz?
Na pewno nie robię ci zdjęć. Popatrz na siebie. Jak ty w ogóle wyglądasz?
E, mamusie, takie właśnie są.
To prawda. Jest dziwnie, odkąd May, D'Jok i Yuki odeszli z drużyny. Brakuje mi May. To moja przyjaciółka.
Każdy zespół od czasu do czasu zmienia swój skład. Jeszcze niedawno przyjęliście Marka, a teraz Lunzję.
Ocie!
Jesteś chora, kochanie?
Nie. Wczoraj w nocy trochę pływałam.
Archie i Artegor przenieśli się do holotrenera jako swoje młodsze wersje. Byli tacy jak dawniej. To był odjazd.
Klamp i ten holotrener. Co za urządzenie. Aha, też kiedyś byłem młody.
Tutaj.
Ach. Ojej.
Dla mnie nadal jesteś młody.
To jak teraz jest w twojej drużynie?
Snow Kids to już nie to samo co kiedyś. Straciliśmy ducha. Każdy zajmuje się tylko swoimi sprawami, a ja nie jestem w formie przez chorobę.
O!
Jaką chorobę?
Mamo, to nic takiego, serio.
Córeczko, jestem z ciebie dumna. Jesteś napastniczką z prawdziwego zdarzenia. Zawsze cię podziwiam w Holo T V. Niestety nie znam tego całego Sineda, ale sądzę, że pasujecie do siebie.
Wiem. Dziękuję. Wszystko jest w porządku, tak jak przewidziałaś.
Dobrze cię znam, córciu. Zobaczysz, wygrasz ten turniej i przestaniesz w końcu myśleć o tych wszystkich złych chwilach w Snow Kids.
Pewnie masz rację. E, wiesz co, mamo, muszę kończyć.
Dlaczego? Dopiero co przyszłaś. Hej, dokąd idziesz? May! May!
Nie powinnam z nią rozmawiać. Wiesz co, od razu łapię przy niej jakiegoś doła.
Daj spokój, to twoja mama. Ona cię kocha. Właśnie odzyskałem rodziców i doskonale to rozumiem.
Sinet, wiesz, nieważne.
May! May, kochanie, co u ciebie?
Wszystko dobrze, Maju. E, to jest Sinet. Sinet to jest Maja, mama D'Joka.
O, miło mi panią poznać. D'Jok to doskonały zawodnik.
O!
Twoi rodzice!
Maju, coś się stało?
Ach, to tylko zmęczenie po podróży. Pewnie myślicie, że na starość mi odbiło, co?
A nie, skąd?
Cóż, lepiej wrócę do swojego hotelu. Do zobaczenia.
To było dziwne.
Tak, to prawda.
Ach, muszę mu powiedzieć.
<laughs> A potem zaczął się wznosić coraz wyżej.
<laughs> Baliśmy się, że więcej Micro Ice'a nie zobaczymy.
Mieliście czas na treningi przed meczami?
O, pewnie. Trenowaliśmy do upadłego. Artegor i Arch nieźle nas cisną.
A propos, chyba pora na trening. Gdzie tato?
Zostawcie go, niech sobie odpocznie.
Brawo, Tran! Brawo, Ahito!
Chyba mu się przyśnił nasz mecz.
Au! Rocket?
Cześć, Tia. Szatnie są po tamtej stronie.
Bo widzisz...
Rocket, Tia, to jest Dukuba, mój ukochany chłopak.
Co? Twój chłopak?
Cześć. Miło mi cię poznać.
Cześć. Powodzenia w waszym meczu.
Ach, wygłupiłam się z tą swoją zazdrością.
No, coś w tym stylu, ale wybaczam ci.
Słynna na całą galaktykę Arkadia Sport na żywo prosto z Paradisi. Przed państwem Kali i Nord.
Serdecznie witam fanów futbolu.
Dzisiaj odbędzie się mecz, na który od dawna czekamy. Snow Kids kontra zespół Paradisi.
To nie lada gratka dla widzów. Szczególnie, że możemy się spodziewać zaciętej rywalizacji między D'Jokiem i jego dawnym zespołem. Barry?
Cóż, myślę, że wszyscy o tym doskonale wiedzą. Snow Kids na pewno mają żal do swojego dawnego kapitana za to, w jakim stylu porzucił ich na rzecz drużyny Paradisi. Ale z punktu widzenia jego kariery to mogło być świetne posunięcie. Czas pokaże.
Już za chwilę wszystko zweryfikuje murawa na morskiej arenie.
Snow Kids, zapomnijcie, że D'Jok zagra w drużynie przeciwnej. To będzie rywal jak każdy inny. Musimy go pokonać, żeby wygrać turniej. Ale zespół Paradisi to nie tylko D'Jok. Ta drużyna jest silna i świetnie zgrana. Skupcie się na odcięciu od podań D'Joka i Niki cztery. Musicie ich bardzo krótko kryć. A? Artegor? Zaczęliśmy nieco wcześniej, zapomniałem ci o tym wspomnieć. Chcę wam jeszcze o czymś powiedzieć. Chodzi o przyjaźń. Prawdziwą przyjaźń. Tak naprawdę ta przyjaźń to wszystko, co mamy. Bez niej jesteśmy nikim. A teraz idźcie na boisko i pokonajcie Paradisję!
Snow Kids Gola!
Wzruszająca przemowa.
Wiele się ostatnio nauczyłem. Dzięki.
Oto i oni! Dwie wspaniałe drużyny Galactik Football. Nieobliczalny zespół Paradisi i niesamowici Snow Kids!
Zespół Paradisi, chociaż jest bardzo młodą drużyną, zdążył udowodnić, że trzeba się z nim liczyć. Kapitanem Paradisi jest D'Jok!
Tak!
Mówiłem ci, że zagramy przeciwko sobie.
Nie jesteś moim kumplem, tylko kolejnym rywalem.
Może nie jestem twoim kumplem, ale będę gościem, który wyeliminuje twoich Snow Kids z rozgrywek.
A.
D'Jok i Niki cztery przejmują piłkę i ruszają szturmem na bramkę przeciwnika. Ahito pozostał sam na sam z D'Jokiem.
Jest!
Gol! D'Jok zdobywa bramkę dla zespołu Paradisi.
Zespół Paradisi wychodzi na prowadzenie jeden do zera. Kiepski początek meczu dla Snow Kids.
Tak, gratulacje, D'Jok.
Nie przejmuj się, Ahito. Zapomnij o tym golu. To był strzał nie do obrony.
Postaram się.
Zespół Paradisi przejmuje piłkę. Niki cztery niebezpiecznie zbliża się do pola karnego. Brawo! Piękny strzał Niki cztery i drużyna Paradisi powiększa przewagę nad Snow Kids do dwóch bramek.
Niesamowite! To była akcja na miarę finału rozgrywek. Zespół Paradisi dwa, Snow Kids zero.
Nie!
Aż nic nie poradzimy. Paradisia po prostu gra lepiej.
Przecież możemy jeszcze odwrócić losy tego meczu. Wykorzystajmy Rocketa, to będzie nasz as.
Simbai, co z energią Rocketa? Daje sobie radę?
Na razie całkiem dobrze, ale od początku meczu bardzo oszczędza siły.
Rocket, musisz strzelić bramkę. Nikomu nie podawaj, tylko sam przymierz. Snow Kids potrzebują lidera.
Dobrze, trenerze!
Gol Rocketa! Snow Kids zaczynają odrabiać straty.
Na szczęście obudzili się z letargu i bardzo mnie to cieszy. Zespół Paradisi dwa, Snow Kids jeden!
Spójrzcie, ta akcja kosztowała Rocketa sporo sił.
Simbaj?
Rocket jest słaby, ale bywało gorzej.
Hmm. Rocket, dobrze wiesz, że nie możesz zejść.
Pamiętam. Dam radę.
Mark, Micro Ice, do końca pierwszej połowy zagrajcie na maksa. Tia, ty też. Musicie zrobić wszystko, by oszczędzić Rocketa.
Dzięki, trenerze.
Słyszałeś, Micro Ice? Koniec z udawaniem, że grasz.
Spoko, pierwszy strzelę gola.
Uuu.
Panowie, skupcie się zamiast gadać.
Rocket chyba wziął się w garść, a Snow Kids wracają do gry.
Podaj! Tutaj!
Gol dla Snow Kids! Mamy remis!
Wspaniale! O to właśnie chodziło! Brawo, tak trzymać!
Micro Ice, teraz twoja kolej.
Gol dla Snow Kids! Micro Ice zdobywa prowadzenie dla swojej drużyny w końcówce pierwszej połowy.
Rozłożymy D'Joka na łopatki.
No pewnie, stać nas na to! D'Jok to już historia. Pokonamy zespół Paradisi. Ja to czuję.
Tia, mieliśmy sporo szczęścia. W końcówce nieźle się spieliśmy, ale w sumie graliśmy cienko. Chyba nie mam tyle sił, by znów przeciwstawić się Paradisi.
O, będziesz musiał spróbować.
To są chyba jakieś żarty. Mówię wam, możemy pokonać Snow Kids.
D'Jok, zgadzamy się z tobą, ale masz pomysł, jak to zrobić?
Snow Kids spodziewają się, że będę strzelać, a ja podam piłkę tobie. To ich kompletnie zaskoczy, bo myślą, że jestem egoistą.
No bo trochę jesteś, ale to dobry plan.
Mamy końcówkę drugiej połowy, a wynik wciąż ten sam. Snow Kids trzy, Paradisia dwa.
Wracajcie do obrony. Zamurujmy bramkę, a wygramy ten mecz.
Wstawaj, gramy dalej!
Gotowa?
Zawsze jestem gotowa.
D'Jok najwyraźniej planuje wyrównać wynik.
Niki cztery przymierza się do strzału.
Gol Niki cztery! Zespół Paradisi doprowadza do remisu. Co za zagranie!
Koniec regulaminowego czasu gry. Wynik tego ekscytującego półfinału to trzy do trzech. Czekają nas więc rzuty karne.
Znasz Ahito lepiej niż my. Jak można mu strzelić bramkę?
Przed chwilą to zrobiłaś. To bardzo proste. Celujesz tak, żeby piłka wpadła w siatkę.
Bardzo śmieszne. W głębi serca nadal jesteś za Snow Kids.
Ja przynajmniej mam serce. Mhm.
Nie chcę ci zrobić krzywdy, dlatego wolę wiedzieć, jak pokonać Ahito. Ma słabe strony? Na pewno wiesz.
W następnym odcinku Galactik Football.
Wracamy na boisko, by obejrzeć niezwykle emocjonujące rzuty karne. W tej rywalizacji zespoły Paradisi i Snow Kids. Rozpoczyna Rocket!
Wierzę w ciebie, Rocket.
Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International, Studio M R Sound. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki i montaż Krzysztof Podolski. Wystąpili Adam Bauman, Katarzyna Łaska, Tomasz Marzecki, Leszek Zduń, Tomasz Błasiak, Paweł Szczesny, Iwona Rulewicz, Janusz Wituch, Magdalena Krylik i inni.